Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj moim i waszym gościem będzie jeden z najlepiej zapowiadających się polskich pięściarzy kategorii ciężkiej, Piotr Łącz. Cześć Piotrek, witam Cię.
Witam wszystkich. Siemanko.
Zanim przejdziemy do kwestii sportowych, trzynastego kwietnia w Rosemont, to jest sobota, stoczysz swoją pierwszą zawodową walkę w Stanach Zjednoczonych. Będzie to również pierwsza walka dla Ciebie poza Polską. Do tego przejdziemy za chwilę. W ubiegłą środę, kilka dni temu, przyleciałeś pierwszy raz do Stanów. Jakie wrażenia?
No cóż, w pierwszy dzień wiadomo, troszkę ten jetlag mnie złapał, pierwsze dwa trzy dni, ale no wrażenie naprawdę fajne miasto, przyjęła mnie Polonia super, ludzie mi tutaj bardzo, bardzo pomagają, ci, którzy są bliscy, Łukasz wszystko załatwił fajnie, tak więc jest super, nie? Tylko trenować i czekać do walki.
Byłeś już w centrum Chicago, tak? Jak, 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 jak mógłbyś podsumować ten, ten wypad tam?
By, byłem w down, byłem w downtown, no i powiem, że naprawdę oglądałem e, trylogię Mrocznego Rycerza i zrobiło na mnie wrażenie. Eee, tak całego dokładnie nie zwiedziłem, no ale naprawdę robi wrażenie, każdemu polecam. Przyjedźcie do Chicago i zobaczcie, jak to tu wygląda.
A jeśli chodzi o aklimatyzację, jak, jak to wygląda u Ciebie?
Eee, pierwsze dwa dni ciężko, eee, sparring był w sobotę, gdzie zrobiłem cztery rundki tam z lokalnym jakimś chłopakiem, ale no jeszcze nie czułem się świeży dziś, natomiast czuję się, że jest ok, w poniedziałek będzie już petarda, a na sobotę już się nie mogę doczekać.
Czyli te cztery rundy, które miałeś tutaj w sobotę, to były Twoje jedyne rundy sparingowe tutaj w Stanach, tak?
W Stanach tak, w Stanach Zjednoczonych tak, ponieważ w Polsce sparowałem już z Mateuszem Masternakiem trzy razy, z Kamilem Ślądakiem, z Wiktorem Bartnikiem i Witoldem Liskiem, tak więc zrobiłem cały obóz tam, a tu przyjechałem tylko na te dwa tygodnie, później zostanę i zrobię cały obóz, jak już będę się przygotowywał do walki w Nowym Jorku, natomiast skupiam się głównie teraz na tym Demetriusie Banksie, który będzie trzynastego kwietnia.
Ile rund mniej więcej przesparowałeś podczas, podczas tego obozu przygotowawczego typowo do tej walki?
No, zrobiłem tych sparingów siedem, to trzy, czterdzieści około coś takiego. Nawet, nawet więcej, nawet więcej mogło być, nawet troszkę więcej.
Około cztery, około czterystu rund.
Ja dokładnie bym nie policzył tak z głowy, no ale zrobiłem trochę tych sparingów, tak. Ja zawsze lubię więcej troszkę sparować, tak. Później zacząć sparingi, ale troszkę więcej zawsze wolę posparować, dobrze się czuję w sparingach. Każde sparingi robię praktycznie mocno, tak. Techniczne sparingi w ogóle nie traktuję jako sparingi, tylko praca w parach.
Mhm. A podejrzewam, że najwięcej mimo wszystko z tych sparingów wyniosłeś z Mateuszem Masternakiem.
Tak.
Czy to były twoje pierwsze sparingi z nim? Jak mógłbyś je ogólnie podsumować?
Kiedyś już sparowałem z Mateuszem, miałem przyjemność też na kadrze. No wiadomo, Mateusz wtedy mnie traktował lżej, lightowo, bo byłem młodszy i byłem przy nim i dalej jestem nowicjuszem.
Ale na pewno umiałem mniej niż teraz. E, potem jeszcze się gdzieś przesieliśmy, pamiętam na początku mojej kariery, o wiele mi też gorzej poszło, natomiast teraz już gdzieś tam Mateusz mnie pochwalił i mogę gdzieś tam mu stawiać już opór w niektórych rundach. Są to bardzo ciężkie sparingi i na, najbardziej właśnie najwięcej wyniosę z takich sparingów. Mateusz to topka świata, powinien zostać mistrzem świata i dalej mu kibicuję oczywiście w tym, tak więc najwięcej z nich wyniosłem.
Mhm. Także trzynastego kwietnia, już za parę dni, stoczysz swoją pierwszą walkę w Stanach Zjednoczonych właśnie na gali w Rosemont.
Tak jest.
Yy, powiedz nam, Piotrek, czy czujesz jakąś taką różnicę, jeśli chodzi o samo podejście do samej walki?
Na pewno promocja jest tutaj boksu o wiele lepsza niż w Polsce, bardziej ludzie tym żyją, zaczepiają, robią zdjęcia. Bardzo też dziękuję mojemu menadżerowi Łukaszowi Kownackiemu, który no naprawdę dopina to wszystko, zajmuje się tym, fajnych ludzi dookoła mnie sprowadza, stara się pomóc. Dał mi możliwość tej walki, promuje moją walkę lokalnie i nie tylko, tak więc na pewno ludzie bardziej podchodzą do boksu, żyją bardziej tym boksem, tak? Jest to lokalne, ale naprawdę tym żyją, widać, że tutaj ten boks żyje i naprawdę się tu dobrze czuje w tym, tym środowisku.
Twoim rywalem będzie Demetrius Banks, zawodnik z równym rekordem, trzynaście zwycięstw, trzynaście porażek, nawet jeśli przegrywał, rzadko przed czasem.
Tak.
W, dla ludzi, którzy mocniej interesują się boksem, yy, doskonale znają tego zawodnika. Walczył on w przeszłości w Polsce dwukrotnie z Nikodemem Jeżewskim, z Adamem Balskim. Analizowałeś jego walki?
Tak, tak, analizowaliśmy z trenerem wszystkiego, walki, ale też głównie skupiałem się na tych najnowszych, tak? No wiadomo, Demetrius Banks sprzed siedmiu lat, a Demetrius Banks teraz to są dwie różne postacie, tak? Też nie ma co się oszukiwać. Natomiast niebezpieczny, ostatnio wygrał z chłopakiem dziesięć wygranych, jeden remis. Dokładnego nazwiska nie, nie znam, ale no jest niebezpieczny, jak się na niego...
Wiem tylko, że urodzony w Polsce, to pamiętam.
Tak, <laughs> tak jest, tak, trzeba się zemścić, nie?
Tak.
Natomiast też oglądałem go kiedyś walkę z Joe'em Dawejko, jak go znokautował. E, przeanalizowałem też walkę z Adasiem Balskim, jak robił, gdzieś tam padł w drugiej rundzie, ale przeboksował. No twardy zawodnik, no będzie trzeba, będzie trzeba się na nim pokazać, tak więc uważam na ten etap kariery. Łukasz załatwił super, super walkę rankingową i, i na fajnej gali, tak więc tylko, tylko cieszyć się, wyjść naładowanym i spróbować go y, wygrać przed czasem. Czy wyjdzie? Nie, nie mogę wam tego obiecać, mogę wam obiecać, że dam z siebie sto procent, tak? To jest wszystko.
W to akurat nie wątpimy. A powiedz nam, Piotrek, gdzie widzisz jego słabsze punkty i na co będziesz musiał uważać? Jest coś takiego?
Jeżeli chodzi o jego styl, no to będzie trzeba uważać na te zrywy, bo tak się zrywa po dwa, trzy ciosy albo uderzy takiego cepa po kontrze. To jest zawodnik, który tak z kontry trochę boksuje i też kumuluje tą siłę. Do końca jest niebezpieczny, bo się może zerwać. Natomiast uważam, że będzie to nie słabszy fizycznie, na pewno był kiedyś cruiserem. I ten shoulder roll, ten co robi ten swój blok, będzie trzeba tam po prostu bić w ten bark cały czas i dokładać prawą rękę, żeby go stopować. Na pewno to, na pewno spychać go. On nie lubi, jak się na niego idzie, jak mu się daje pole do boksowania, to boksuje. No i siąść na nim kondycyjnie, bo gdzieś tam mój styl jest strasznie męczący. Jeżeli on mi da pole do boksowania, no to będzie miał ciężko, tak?
Masz jakiś konkretny plan na tą walkę?
Tak, mamy z trenerem cały gameplan, ale nie, <laughs> nie ma, pewnie nie ogląda, pewnie, słuchaj, no nie będę sobie żartować, pewnie tego ogląda, ale tak tego nie ogląda, ale mamy plan z trenerem, ale pewnie i tak tego nie zobaczy, <laughs> może tam jakiegoś lika sprzedam, że <laughs> podeślę mu.
Nie, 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 nie pytam cię, żebyś o nim mówił. Normal, normal, no to, to nie miałoby sensu, no nie? Dobra, podeślę mu. <laughs> No, także w, jak będzie wyglądał ta, właśnie te, te kilka dni przed, przed walką, bo wiadomo, spar, sparingów już nie będziesz miał, sparował nie będziesz.
Tak, tak, tak.
Jak, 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 jak spędzisz te ostatnie dni przed walką?
Robię marszobieg do downtown, <laughs> jak Rzymianie. Nie no, tak poważnie. E, no to co, jutro pewnie robimy jakąś lekką szybkość albo wytrzymałość szybkościową. To już będą po jednym treningu dziennie, tak? E, tam w gymie Andrzeja Fonfary, pewnie jakieś tarcze. No, ja trenuję do piątku tak naprawdę, nawet w sobotę robię sobie jakiś rozruch, tak? Taki lekki. Natomiast pewnie jeszcze wytrzymałość szybkościową uderzymy parę razy, jakieś luźne tarcze z trenerem, jakaś taktyka, technika, jakieś pobudzenie siłowe plus sprinty. No już taki finish, tu już tylko można zepsuć, nie? Tu już tylko trzeba przyspieszyć metabolizm, regenerację, wysypiać się, e, dbać o jedzenie i jazda do przodu.
Mhm. E, wspomniałeś o Andrzeju Fonfarze, e, trenowałeś również tutaj u niego w gymie.
Tak.
E, pierwszy raz w życiu spotkaliście się, tak?
Gdzieś tam chyba zdjęcie kiedyś z nim miałem, ale, ale, ale to pierwszy raz się z nim widzę, bardzo, bardzo, bardzo pozytywna postać, też nam tu pomaga, też się nami tu zajął, załatwił nam sparingi w Color Gym, tak więc z, bardzo nas w porządku i, i przyjął nas w gymie jak u siebie, tak, powiedział chłopaki, tu jakieś rękawice, dziesiątki, coś cały czas pomaga, tak więc y, widać, że, że też może widzi we mnie jakiś potencjał i chce po prostu nam pomagać cały czas w tej karierze, za co mu e, też dziękuję, bo, bo, bo wiadomo, są ludzie i ludziska, są gymy i gymy i naprawdę przyjął nas tutaj jak u siebie.
A, w porządku. Ale tak jeśli chodzi o współpracę, pierwszy raz. Rozumiem. A w, y, już trzydziestego pierwszego maja, za niewiele ponad y, półtora miesiąca, masz zaplanowaną kolejną walkę w Nowym Jorku. Maciek Turęcki wystąpi tam w walce wieczoru.
Tak jest, tak jest.
Y, to za wcześnie, wiadomo, żeby wybiegać y, tak w przyszłość.
Tak, tak, tak.
Ale jakie masz plany na ten rok? Co, masz na pewno jakiś cel postawiony przed sobą, który chciałbyś osiągnąć.
Tak jest.
Co to jest?
No, mm, tak, na pewno ta walka z Banksem, tak, bo to nie ma co wybiegać, jest dla mnie priorytetem. Natomiast chciałbym w tym roku z cztery pięć walk stoczyć. Słyszałem też o jakichś tych pojedynkach jednorundowych, ale to i tak trzeba uzgadniać, to takie wszystko nie jest proste. No ale jak są walki w tym roku, to ja biorę tyle, ile da mi Łukasz, czy tam knockout. Oczywiście wiadomo, mam iść teraz dwie walki tu w Stanach, jedną czy dwie w Polsce, potem znowu w Stanach i tak to przeplataj, bo Damian ma tylko tu w Stanach. No ja, że mam kontrakt tu i tu i taką hybrydową karierę prowadzę, to mam trochę przeplatane. Będę patrzył na terminy, ale na pewno do Stanów to będę przylatywał częściej, tak? Bardzo mi się to podoba. Przede wszystkim ta atmosfera, bo to człowiek nie robi dla pieniędzy, tylko tu ludzie żyją boksem, tak? Gdzieś idę, każdy się interesuje, każdy mówi, kurczę, oglądam twoje przygotowania, naprawdę to jest miłe i że ludzie tak tutaj doceniają, tak? Czego troszeczkę brakuje kibiców w Polsce, ale może to przez promocję, nie wiem, nie mnie to oceniać. Nie?
Mhm. A jaką widzisz różnicę pomiędzy tymi gymami w Polsce, których zwiedziłeś multum?
No, w Polsce ma wszystkie.
No, o, różnica jest taka, że na pewno te gymy są większe, tych gymów jest więcej. Eee, wiadomo, ich sparring partnerów też jest więcej, może nie ma takich jak ty, Mateusz Masternak, Artur Szpila czy Mariusz Wach, nie ma może aż tak dobrych, ale a jest duży wybór różnych styli, co to może też potem procentować w przyszłości i na pewno nie jest problem też tu kogoś sprowadzić, tak?
Ale jest duży wybór.
No tylko trzeba mieć większe pieniądze na obozy, ale no to wszystko w swoim czasie. Też całkowicie zupełne uczenie boksu, tak? Jak tam przyzwyczajony jestem troszeczkę innego boksowania, tutaj jest inaczej. Eee, o wiele więcej ludzi jest w gymach, nie? Tutaj tu, tu, te gymy też żyją. Tu na tych gymach trenerzy niektórzy mieli mistrzostwo świata, oczywiście mój trener e, zawsze będzie moim trenerem do końca, tak samo mój trener Motorki, ale ten, ale można też tu coś podpatrzeć ciekawego, tak? Inny, inne spojrzenie na, na, na ten boks.
Piotrek, bardzo dziękuję Ci za świetną rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Powodzenia w sobotę.
Dziękuję.
W, w komentarzu zostawiamy link, gdzie można nabyć bilety na najbliższą walkę Piotra w Rosemont, a na Boxing Zone niewiele później ukaże się cała walka.
Trzymcie się, wszystkiego dobrego i pozdrawiam całą społeczność Boxing Zone.